Dzisiaj zajmiemy się tworzeniem programu w Scratchu. Będzie to program, który chce nas odpytać z mnożenia liczb całkowitych, może takich w zakresie tabliczki mnożenia. Proponuję rozpocząć od tego, że ustawimy sobie tytuł naszego projektu. Tutaj na razie macie pewnie właśnie tak jak podobnie jak u mnie jakiś napis, że to jest projekt bez tytułu. Nazwijmy go mnożenie liczb całkowitych. OK, zapisało się automatycznie i warto o tym pamiętać, że wszystko, co robimy, zapisuje się w Scratchu automatycznie, oczywiście jeżeli korzystam ze Scratcha tak zwanego online, czyli przez przeglądarkę i wchodzę na stronę scratch.mit.edu. Pamiętajcie, żeby też być zalogowanym. U mnie ja widzę tutaj mój login po prawej stronie. Jeżeli nie widzicie, nie jesteście zalogowani, potem ciężko będzie pewnie to zapisać i udostępnić. Nie będzie się dało udostępniać. No dobrze, zaczynamy. W Scratchu jest tak, że każdy program zaczyna się, może prawie każdy, zaczyna się od kliknięcia zielonej flagi. W związku z tym wybieramy po lewej stronie takie jasno-żółte kółeczko z zdarzenia. I pierwsze od góry jest właśnie taki bloczek, kiedy kliknięto zieloną flagę. Będziemy chcieli, żeby kot, który tutaj jest głównym bohaterem Scratcha, zadawał nam pytania dotyczące mnożenia. Najprostszym sposobem byłoby to, że po prostu zadaje pytanie, które my dokładnie ustalimy. Żeby kot zadał pytanie, musimy wybrać po lewej stronie taką zakładkę czujniki i w niej zauważymy zadaj pytanie oraz odpowiedź. Ja przeciągnę od razu obydwie rzeczy, bo przydadzą się za moment. Oczywiście zmieniam tutaj to angielskie pytanie o imię na ile to jest, załóżmy minus 7 razy. Tutaj nie ma znaczka razy, możemy użyć albo gwiazdki, albo x-a, więc zamiast znaku mnożenia użyję x-a, minus 7 razy 2. I zobaczmy, co mamy napisane, że kiedy kliknięto zieloną flagę, zapytaj, ile to jest minus 7 razy 2 i czekaj. Ja uruchomię ten program, uruchamiamy oczywiście zieloną flagą i rzeczywiście kot zadaje mi pytanie. Na dole jest miejsce na wpisanie odpowiedzi. Jeżeli wpiszę prawidłową odpowiedź minus 14 i albo zatwierdzę tutaj, albo kliknę po prostu Enter, No ok, kod przyjął naszą odpowiedź. Jeśli chciałbym zobaczyć, co odpowiedziałem, program to pamięta. Zobaczmy, tutaj jeżeli kliknę, to żeby wyświetlała się moja odpowiedź, to wyświetla się. Program pamięta moją odpowiedź. No ale nic się dalej z tym nie dzieje. W związku z tym, żeby sprawdzić, czy moja odpowiedź jest prawidłowa, program musiał porównać to, co ja odpowiedziałem, co jest tutaj przechowywane w odpowiedzi, z prawidłowym wynikiem. W takim razie, i chciałbym, żeby program mi odpowiedział, czy powiedziałem dobrze, czy źle. W takim razie muszą być dwie możliwości. Po lewej stronie w kontroli mamy różne bloczki, które służą do tego, żeby sprawdzić. Między innymi mamy bloczek jeżeli coś tam, to, albo drugi bardzo podobny, jeżeli coś tam, to, w przeciwnym razie. Ponieważ u nas będą dwie możliwości, odpowiedziałem dobrze albo źle, w takim razie wezmę ten drugi. Jeżeli coś tam, ale co? Jeżeli moja odpowiedź jest dobra. A co to znaczy moja odpowiedź jest dobra? To znaczy, że mój wynik jest taki sam jak ten prawidłowy. Trzeba by coś porównać. Do tego służy, tutaj po lewej stronie musimy znaleźć jasno-zielone bloczki, takie wyrażenie równa się. Zobaczmy, najpierw mamy dodawanie, odejmowanie, mnożenie, dzielenie, potem coś tam innego, potem coś jest większe, mniejsze albo równe. Bierzemy równe. Czyli jeżeli moja odpowiedź jest równa ile? No, musielibyśmy przeliczyć minus 7 razy 2 to minus 14. Czyli jeżeli moja odpowiedź jest równa minus 14, to dobrze. To kod nas pochwali. Jak ma nas pochwalić? Przechodzimy do wyglądu i zaraz pierwszy bloczek od góry to jest powiedz cześć przez 2 sekundy. Zamiast tego cześć możemy zmienić na super. Czyli jeżeli odpowiedziałem dobrze, kod potwierdzi, że moja odpowiedź jest super dobra. A co jeżeli jest zła? No też wezmę jeszcze raz ten sam bloczek. W przeciwnym razie, czyli jeżeli odpowiedziałem coś innego niż ten prawidłowy wynik, to mam im powiedzieć na przykład, oj, niestety, niestety błąd. Możemy przetestować. Jeżeli wpiszę 9 jako odpowiedź, no to niestety błąd. Muszę uruchomić jeszcze raz i teraz wpiszę minus 14 i pokazuję super, czyli program działa. Oczywiście taki program byłby nudny, gdyby zadawał mi tylko jedno ciągle to samo pytanie, bo ja wtedy przestałbym słuchać w ogóle, o co mnie pyta, bym wiedział, że wystarczy odpowiadać minus 14 i byłoby wszystko w porządku. W takim razie musimy zrobić coś, żeby ten program działał jakoś tak mądrzej, to znaczy, żeby dawał mi różne pytania. To znaczy te dwie liczby, minus 7 i 2, które są wpisane tutaj, powinny się zmieniać za każdym razem na jakieś inne. Do tego służą zmienne. Po lewej stronie, na samym dole, mamy zmienne. Co to są zmienne? Możemy sobie wyobrazić, że to jest taka szufladka gdzieś tam w pamięci komputera, w mózgu komputera, w której przechowywane są jakieś tam informacje, w tym przypadku jakieś liczby. I będziemy chcieli, żeby w tej szufladce znalazły się jakieś wylosowane liczby, żeby w każdej chwili można było sprawdzić, co to za liczba. W takim razie, jeżeli kliknę do góry, utwórz zmienną i nazwę ją na przykład pierwsza liczba i nacisnę OK, pojawiła mi się tutaj pierwsza liczba i ona też się wyświetla tutaj na ekranie. Jeśli nie chcę, żeby się wyświetlała, to mogę zaznaczyć tutaj, o, bo się odhaczyć i już nie wyświetla się. Jeszcze raz naciskam utwórz zmienną i tworzę drugą zmienną o nazwie druga liczba. Znowu, czy to będzie dla wszystkich duszków, czy tylko dla jednego, nie ma znaczenia. W naszym dzisiejszym programie będzie tylko jeden duszek, tylko kod, więc to nie ma znaczenia. Dobrze, mam też, mogę ją odhaczyć, żeby nie była widoczna, ona nie musi być widoczna. Albo na chwilę tylko pokażę, że jeżeli... Aha, jeszcze nie w tym momencie. Co zrobić? Wiem, mam miejsce, mam szufladkę, ale w tej szufladce na razie nic nie ma, właściwie jest automatycznie ustawione 0 tam na tym. Tak to właśnie jest, że Scratch ustawia sobie 0, jeśli nic do tego nie wrzucamy. Czyli możemy powiedzieć, że ta szufladka jest pusta. Coś chcemy do niej wrzucić. W takim razie biorę tutaj, zobaczmy, ustaw coś tam na 0. Zmieniam, żeby była ustaw pierwsza liczba i ustaw druga liczba na 0. Ale nie chcemy, żeby to były zera. Chcemy, żeby losowały się jakieś liczby. W takim razie przeskakujemy do wyrażeń i tutaj mamy taki pierwszy, dłuższy bloczek. Losuj liczbę od 1 do 10. Bierzemy ten bloczek, wkładamy w jedno i w drugie okienko. Aha, zwracam też uwagę na to, zobaczcie. Jeżeli jestem gdzieś daleko, to tutaj jest tak jakby zwykłe okienko, ale jeżeli się zbliżam, to to okienko się podświetla. I muszę tak właśnie zrobić, że kiedy chcę wrzucić coś do środka, to się musi podświetlić i dopiero wtedy upuszczam. Ponieważ jeżeli będzie tylko tak po prostu położone, to program nie będzie działał. Musi wskoczyć do tego okienka.
No dobrze, chciałbym, żeby gdybym zostawił w tej wersji, to będzie miał taką klasyczną tabliczkę mnożenia od 1 do 10, liczby dodatnie, a mi chodziło o mnożenie też liczb ujemnych. W takim razie może zróbmy tak, żeby druga liczba była zawsze ujemna, ale właśnie od minus 10 załóżmy do minus 2. Pierwsza liczba może być obojętnie, żeby też nie było tak, że zawsze jest ujemna albo zawsze dodatnia, niech będzie różnie. W takim razie niech pierwsza liczba ustawia się od minus 10 do 10. I zobaczmy, co teraz się dzieje. Jeżeli uruchamiam program, co prawda pytanie na razie jest ciągle to samo, ale widzę, że tutaj się losują jakieś liczby. 4 i minus 7, teraz 2 i minus 5, pewnie u Was coś innego się wylosuje. 5 i minus 2, 5 i minus 6, 9 minus 6, minus 9 minus 8, czyli rzeczywiście jakieś losowe liczby. No dobrze, ale jak to teraz zrobić, żeby tutaj to się pojawiało? Zobaczmy, mógłbym te liczby wylosowane spróbować wrzucić do tego okienka, ale jeżeli wrzucę jedną liczbę, no to niestety już jest pusto. Nic więcej się, znaczy nie jest pusto, ale nic więcej się nie zmieści. Ale nie o to mi chodziło. Ja chcę, żeby pojawiło się zadanie, czyli na początku jakiś tam fragment pytania, zobaczmy, ile to jest. Potem, żeby pojawiła się moja pierwsza zmienna, czyli z tej szufladki wyciągam pierwszą liczbę, znak mnożenia i druga liczba. I potrzebuję raz, dwa, trzy, cztery takie okienka, a nie tylko jedno. Jak to zrobić? Wróćmy do wyrażeń. Tutaj znajdziecie taki bloczek połącz apple i banana, tak? Może się pojawić w wersji polskiej połącz jabłko i banan. To widzę, że to różnie się pojawia, nie wiem dlaczego, w różnych wersjach językowych. Przed chwilą było po polsku. Muszę mieć cztery okienka, czyli dołożę jeszcze jedno, już teraz mam trzy okienka i jak dołożę jeszcze jedno, to pojawiły się cztery okienka. I teraz jeszcze raz, w pierwszym okienku wpisuję, ile to jest. Zwracam uwagę, na końcu daję spację, po to, żeby te liczby się nie sklejały. Do drugiego wrzucam pierwszą liczbę. Do trzeciego wpisuję spacja, x, spacja. Te spacje są o tyle ważne, żeby te liczby się nie sklejały, żeby był między nimi wyraźny odstęp, bo wtedy jakby lepiej się troszeczkę na to patrzy. I biorę w ostatnie okienko druga liczba.
Teraz łapię za pierwszy ten element, czy może inaczej, ten główny element, bo jeżeli złapię za to, to zobaczmy, o, tylko wyjmuję coś ze środka. Muszę złapać tak, żeby wszystko mi się przeniosło, czyli jak u mnie to jest ten pierwszy bloczek i wrzucam do tego okienka. Widzimy, że podświetliło się, upuszczam, jest. I przetestujmy. Działa. Ile to jest? Minus 7 razy minus 8, czyli Scratch wylosował jakieś tam liczby, teraz jakieś inne liczby. No dobrze, 9 razy minus 8 to minus 72. O, niestety błąd. Dlaczego? Oczywiście błąd jest dlatego, że on cały czas sprawdza, czy moja odpowiedź to minus 14. Oczywiście tak nie powinno być, bo w tym przypadku, jak widzieliśmy, prawidłowy wynik to nie jest minus 14. Tutaj komputer sam musi obliczyć sobie, jaka jest prawidłowa odpowiedź. Oczywiście dla komputera to nie problem. Przeskakujemy do wyrażeń. I trzeci bloczek w wyrażeniach to mnożenie. Jeżeli tutaj umieszczę pierwsza liczba razy druga liczba, to komputer sam obliczy, ile to jest właśnie pierwsza razy druga. I mam dwa sposoby. Albo mogę przeskoczyć znowu do zmiennych i przeciągnąć te liczby, albo szybciej, jeżeli kliknę prawym przyciskiem myszy, to pojawi się bloczek duplikuj i mogę skopiować pierwszą liczbę, teraz prawym przyciskiem w to i tutaj. Albo stąd przeciągam, albo tutaj kopiuję, duplikuję stąd. I to wrzucam zamiast tej minus 14. Spróbujmy teraz jeszcze raz. Ile to jest 4 razy minus 9? Minus 36. Super, świetnie. No, działa wszystko. A, to może tylko przetestuję, czy jeżeli dam jakąś złą odpowiedź, czy mi też pokaże, że to jest źle. Minus 1 razy minus 4. Jak napiszę, że to jest 0, no niestety błąd, czyli rozpoznanie, czy jest dobra, czy zła odpowiedź. No dobrze, ale ten program szybko przestaje działać. Wystarczy tylko jedno pytanie i koniec. Trochę, trochę nudno. Co z tym zrobić? A mianowicie w tym momencie należałoby zrobić tak, żeby te pytania się powtarzały. Do tego służy w kontroli taki bloczek powtarzaj. I jeżeli wrzucę powtarzaj, to teraz będzie się to powtarzało 10 razy. Ja może to zaprezentuję. No nieważne co wpiszę.
Super, dobra odpowiedź. I zobaczmy, znowu daję teraz inne pytanie i teraz wpiszę coś innego, niestety błąd, ale działa. To było już trzecie i czwarte pytanie i tak byłoby 10 razy. Nie będę teraz tego testował, ale ta pętla działa. I proponowałbym zrobić jeszcze kolejną rzecz. Dobrze byłoby wiedzieć, jak mi idzie, bo tak wydaje mi się, że raz odpowiadam dobrze, raz źle. Nie wiadomo, jaki tak naprawdę jest wynik. W takim razie dobrze byłoby zliczać punkty. Przejdę znowu do zmiennych i stworzę zmienną punkty. Może przy okazji odhaczę to, żeby nie było widać tych liczb, one są niepotrzebne w tym momencie. Utwórz zmienną. Stworzę zmienną punkty i dla wszystkich duszków może być. OK. To pojawiło się tutaj. Bardzo dobrze, niech sobie będą te punkty widoczne, żebym wiedział. Jak mają działać te punkty? Oczywiście na początku mają być ustawione na 0, czyli jeszcze przed tym powtarzaniem, ale nie druga liczba, tylko punkty, tu musimy zmienić. Wybieramy punkty, ustawiamy punkty na 0. No i punkty, gdybym teraz to uruchomił, cały czas będą 0, czy dobra, czy zła odpowiedź. Jak ma nam zliczać? Zobaczmy, mamy taki bloczek zmień, tu musimy też zmienić punkty, zmień punkty o 1 i wtedy będzie nam dodawało jeden punkt, ale kiedy? Oczywiście wtedy, kiedy będzie dobra odpowiedź. W którym miejscu musimy to dodać? Oczywiście tutaj. Jeżeli nasza odpowiedź jest dobra, czyli jeżeli się zgadza, to zmień punkty o 1. I mogę sprawdzić teraz, przetestować, ile to jest minus 5 razy minus 8, to jest 40, dobra odpowiedź. I zobaczmy, rzeczywiście dostałem punkt dodatkowy. A jeśli odpowiem źle, to nie dostanę punktu. Czyli działa prawidłowo. Dobrze by było, gdyby po tych 10 rundach, gdybym otrzymał informację, czy ile punktów zdobyłem. W takim razie podobnie, jak tutaj łączyliśmy przed chwilą te jabłka i banany, znowu musimy połączyć w jedną odpowiedź. Czyli w pierwszym okienku będzie zdobyłeś albo zdobyłaś, w drugim pojawi się ile punktów i w trzecim okienku musi pojawić się słowo punkty albo chociaż jakiś skrót. W takim razie tym razem wystarczą nam dwa takie bloczki. Obojętnie czy włożę to w to pierwsze okienko, czy w drugie, nie ma znaczenia. Tutaj pojawi się napis takiej kolejności, jak widzimy. W takim razie w pierwszym okienku wpisuję zdobyłeś Spacja, żeby to nam się nie posklejało. Następnie wrzucę zmienną punkty i zacznę od spacji. Spacja, zdobyłeś, żeby było krócej, PKT, kropka. Takiego skrótu się często używa, albo samo P z kropeczką, albo PKT. I aha, no tak, na razie zobaczmy, ten bloczek sobie wisi w powietrzu, nie jest podłączony. Oczywiście kod musi to powiedzieć, czyli powiedz. O. No dobrze, to co prawda będzie to dosyć długo trwało. Może tak na czas testowania zmniejszę, żeby to nie było aż 10 razy, tylko 3 razy. I uruchomię. Ile to jest? To jest 50, dobrze. I może jeszcze raz odpowiem dobrze. A na końcu odpowiem źle. Niestety błąd i zdobyłeś 2 punkty. Świetnie działa. Zmienię z powrotem na 10. No i właściwie mamy program gotowy. Można sobie na spokojnie jeszcze raz zobaczyć. Co jeszcze można zrobić? Możemy tutaj tego kota powiększyć, żeby on był lepiej widoczny. Tutaj mamy rozmiar. Możemy ustawić ten rozmiar nie na 100%, tylko na 150% i wtedy kot będzie większy. Możemy go oczywiście przestawić, a możemy też go na przykład ustawić w jakimś ciekawszym miejscu. Jeżeli kliknę tutaj w prawym dolnym rogu, to mogę wybrać, gdzie rozmawiam. No tutaj jakaś sypialnia to nie jest dobre miejsce. Na morzu też nie. Na scenie to jak milionerzy prawie. W nocy tutaj w mieście też nie. No może być tutaj na takiej scenie party, nie party, to nie jest najlepsze miejsce na takie pytania. O, tu wygląda jakiś stół egzaminacyjny albo biblioteka, to może w tej bibliotece. Gdybym chciał, mógłbym też jeszcze tutaj dodać tylko tak dla ozdoby jakiegoś człowieczka. Gdzieś tu kiedyś takiego widziałem, który siedzi, moment. Tutaj mamy kategoria ludzie. O, tu jest taki pan siedzący. O, co prawda teraz jest stojący, ale jak wskoczę w kostiumy i wybiorę ten drugi kostium i jeszcze go obrócę w drugą stronę i przestawię, żeby wyglądał, jakby siedział na krzesełku, to wygląda, jakby ten kot egzaminował tego pana. Muszę wrócić, bo teraz jest pusto się zrobiło, nie ma się czego bać, nie dlatego, że mi się skasował program, tylko tutaj jest miejsce na skrypty tego pana, a nasz program jest u kota. No dobrze, i taką właśnie rozmowę można by sobie przeprowadzić. I na koniec bardzo proste zadanie dla Was.
Jeżeli ktoś chciałby coś zrobić z tym i zrobić sobie jakieś zadanie dodatkowe, pierwsze proste zadanie, przeróbcie ten skrypt, tak żeby kod odpytywał nas nie z mnożenia, ale z dodawania lub odejmowania i nie w zakresie do 10 tylko żeby pojawiały się liczby od minus 100 do 100. Jeżeli ktoś chciałby spróbować, to już takie dwa trudniejsze wyzwanie. Pamiętacie, że taki zapis, jak teraz używamy, niestety nie jest najlepszym, ponieważ między znakiem mnożenia, dodawania, czy odejmowania, czy dzielenia, a minusem powinien pojawiać się nawias. To byłoby trudne wyzwanie. Być może ktoś z Was pomyśli, jak to zrobić i komuś się uda. Można też to zrobić, ale to jest naprawdę już trudne wyzwanie. Albo takie drugie trudne wyzwanie dla bardzo, bardzo ambitnych, zrobić z dzieleniem. Natomiast przy dzieleniu trzeba pamiętać, że kod nie może nam zadać pytania, ile to jest na przykład 7 dzielone przez 3, ponieważ, albo jeszcze gorzej przez 6, ponieważ tam otrzymujemy nie wiadomo ile cyferek po przecinku, właściwie nieskończoność, to jest ułamek okresowy i nie da się tego sprawdzić, nie da się dobrze wpisać wyniku, nie wiemy ile dokładnie tych trójek po przecinku, załóżmy, jeżeli byłoby 7 przez 3, mamy wpisać, więc z tym byłby kłopot. Trzeba by tego zupełnie inaczej zrobić, ale to jest naprawdę trudne wyzwanie. Wyzwanie łatwiejsze, zamienić nasz projekt z mnożenia na dodawanie lub odejmowanie i zwiększenie zakresu liczb nie od minus 10 do 10, tylko załóżmy od minus 100 do 100. No dobrze, aha, jeszcze jedna rzecz. Jak teraz to wysłać tę odpowiedź? Tutaj mamy przycisk udostępnij. Jeżeli kliknę udostępnij, mój projekt jest udostępniony. Wystarczy skopiować teraz ten link i komuś wysłać. Komu? Tym razem nie mi, tylko pani Ani, waszej nauczycielce od informatyki. Możecie jej przesłać albo przez Teamsy, albo przez w Office 365 naszym, przez Outlooka. Pani Ania na pewno chętnie obejrzy wasze rozwiązania. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Do usłyszenia, zobaczenia następnym razem.